Standardowo na początek ocena meczu, trenerze. Wszystko było dzisiaj tak, jak trener sobie wymarzył?
No, <laughs> trzeba powiedzieć, no tak, trzy zero na wyjeździe w Legionowie, gdzie chyba Pelikan to, nie wiem, czy z raz w ogóle wygrał w jakiejś takiej historii, yy, może z raz. Yy, nigdy nam tu nie szło, nawet jak ja tu, odkąd ja tu jestem trenerem, to byliśmy tu dwa razy, dwa razy wysoko przegraliśmy, ale, ale dzisiaj, dzisiaj wygraliśmy, zasłużone zwycięstwo. Yy, no chyba nie, nie podlega żadnej, żadnej, żadnej dyskusji, ale na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę, bo mamy, <laughs> mamy trzydzieści punktów i te trzydzieści punktów yy, no jest takie dla nas niewystarczające, powiem po tym, co, co teraz widzę w szatni, widzę, jak chłopcy się zachowują, widzę, jak, jaką mają chęć do tego, żeby, żeby punktować i, i to mi się, to mi się bardzo podoba, że, że nie zadowalają się tymi punktami, które były do tej pory, mimo że te dwa ostatnie mecze nam nie wyszły tak jak, tak jak chcieliśmy, ale dziś po prostu wróciliśmy do korzeni, do, do dobrej defensywy, do bardzo dobrej organizacji, do chęci bronienia i to, to spowodowało, że po prostu dzisiaj ten mecz wygraliśmy, bo, bo jako zespół chcieliśmy bronić, chcieliśmy być aktywni i to nam dało dzisiaj trzy punkty.
Oczywistością jest, że to początek meczu zadecydował o, o, o zwycięstwie Pelikana. Był taki plan, żeby tutaj szybko strzelić bramkę i potem skupić się na defensywie, czy to raczej się tak udało i trener nie spodziewał się, że uda się w ten kwadrans aż dwie bramki rywalowi zaaplikować?
Znaczy, plany to zazwyczaj kozy jedzą. Powiem tak, planować można i, i czasami z tych planów niewiele, niewiele wynika, ale no chcemy grać po prostu po swojemu. No my się nie, nie cofamy, nie stoimy, nie czekamy. Zespół, zespół chce to robić, chce to robić, chce bronić, chce bronić wysoko, chce być agresywny, chce piłkę wysoko odbierać i, i to, to było kluczowe. I jedna rzecz, na którą zwrócę uwagę, my w sześć dni gramy trzeci mecz, bo graliśmy w niedzielę, graliśmy w środę puchar i gramy, gramy dziś i, i naprawdę nie było widać, mimo że graliśmy końcówkę w dziesięciu, nie było widać, że my jesteśmy, yy, że odstajemy fizycznie, więc yy, ta fizyka naprawdę dzisiaj wyglądała bardzo, bardzo dobrze.
No właśnie, a propos tego grania w dziesiątkę, to gdzieś tam minusik przy tym zwycięstwie. Będzie pan jakąś rozmowę wychowawczą z Kubą Pawlickim przeprowadzał za te dwie kartki w odstępie kilku sekund i to w... żadna zaprzewinienie, jedno odkopnięcie piłki, potem o, powiedzmy krytykowanie orzeczeń sędziego. Też takie osłabienie drużyny mogło to być w newralgicznym momencie, kwadrans przed końcem.
No, z mojej perspektywy to, to pierwsza kartka niezasłużona, druga zasłużona. Na pewno tam mamy swój karomierz i z niego skorzystam.
E, zostawiamy już Legionowo, teraz mecz z Jagiellonią.